Cześć! Dzisiaj kolejny tak naprawdę eksperyment odnośnie dużych prądów, jak to wygląda i do czego nam klucz dynamometryczny w stosunku do zwykłej grzechotki, do budowy tak naprawdę magazynu, bo bardzo wiele osób zapomina o tym, dokręca na oko, na pałę, a na oko to chłop w szpitalu umarł, jak to mówią. Ale oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, zajrzyjcie na grupy na Facebooku Deye Polska oraz Magazyny Niskonapięciowe, linki zawsze macie w opisie filmu, tam mamy bardzo dużo ciekawych informacji, warto zajrzeć. Dobra, o czym dzisiaj chciałem powiedzieć tak naprawdę? Klucz dynamometryczny, normalna grzechotka. Ja sobie już tutaj blachę od mojego magazynu odkręciłem i będę Wam chciał pokazać w kamerze termowizyjnej, jak wygląda Wasze dokręcanie na oko naszych ogniw. To ma bardzo duży wpływ, no i niestety potem mogą być z tego tytułu bardzo duże nieprzyjemności. Nawet może dojść do zapalenia czegoś, ze względu, że nasze połączenia, zresztą sami zobaczycie, mogą się bardzo, bardzo grzać. Dobra, mamy moją blachę odkręconą, żebyście zobaczyli, jak to wygląda też w środku. Myślę, że też widzicie. Mój magazyn, wszystko podokręcane właśnie kluczem dynamometrycznym, ale ja Wam będę chciał pokazać w kamerze termowizyjnej, jak to wygląda, jeśli dokręcimy sobie któreś z ogniw na pałę, bo nam się będzie wydawało, że już jest ok. To, że możemy przekręcić i urwać terminal, naszą szpilkę, to jest oczywiście jedna rzecz. Możemy urwać, no i takie ogniwo raczej już jest do wyrzucenia. Nie przylutujecie go. Są szanse naprawy, ale tak naprawdę jest bardzo duże ryzyko. Dlatego klucz dynamometryczny. Będę Wam zawsze mówił i z jakim momentem dokręcamy, też Wam będę chciał pokazać. Tak więc przełączamy się na kamerę termowizyjną, no i sami zobaczycie, jak to wygląda. Kamera termowizyjna włączona. Włączyłem sobie w tym momencie obciążenie. I co Wam chcę pokazać, żebyście też mogli zobaczyć. Jeden terminal specjalnie dokręcony troszkę lżej. I co się dzieje? Mamy obciążenie na magazyn 80 A. Dużo, niedużo. Zobaczcie, automatycznie widzicie od razu, co się dzieje z tym jednym połączeniem. Ono bardzo szybko zaczyna się nagrzewać w stosunku do innych. I to myślę, że jest widoczne, patrzcie sami. Specjalnie jest dokręcone, mamy 37, 35 i ono automatycznie już robi się ciepłe. Zobaczcie sami, widać i ono jest dokręcone z siłą 3 Nm. Specjalnie dokręcałem kluczem, żebyście mogli zobaczyć. Dobra, słuchajcie, ja sobie wyłączam to obciążenie, bo szkoda mi troszeczkę ogniw, żeby je psuć tak, ale chciałem, żebyście też mieli świadomość. Zero eksport, dobra, wyłączamy nasze obciążenie i zamieniamy kamery, ja Wam dalej pokażę.
Dobra, pokażę Wam teraz. Klucz mamy ustawiony na dokładnie 6 Nm i z taką siłą dokręcamy nasze ogniwa. Ja sobie dokręcę w pierwszej kolejności to, które tu mamy. Zobaczcie. Klik i wystarczy. Klik i wystarczy. I tak samo naprawdę każde. Tu są dokręcone wszystkie, tak więc jest klik, klik, klik. Wszystkie mam ogniwa podokręcane, tak samo mam to. Ono jest tak naprawdę, mówię, dokręcone siłą 6 Nm. I zobaczymy w kamerze termowizyjnej po dokręceniu, co się wydarzy. Czy dalej będzie się to grzało, czy też nie. Mówię, to jest 3 a 6 Nm. Szczerze, w rękach nie jesteście w stanie wyczuć tego, nie ma takiej możliwości. Oszczędzacie na kluczu dynamometrycznym, który kosztuje nieduże pieniądze, bo to jest koszt rzędu 70 zł. Czy on jest idealny, dokładny? Pewnie nie. Pewnie nie jest jakiś idealny, wzorcowany, aczkolwiek zdaje swoją funkcję. Nie przekręcicie tak naprawdę terminali. To jest dość ważne, bo mówię, no takie ogniwo później, no niestety, ale nadaje się już tylko raczej do wyrzucenia. Każde eksperymenty z nawiercaniem, próbą czegokolwiek może się skończyć tym, że zapalicie ogniwo lub coś, uszkodzicie to ogniwo. Tak więc tak to wygląda. To co? Przełączamy się na kamerę termowizyjną, no i zobaczycie sami tak naprawdę pod obciążeniem, czy coś się zmieniło po dobrym dokręceniu naszych terminali z siłą akurat w tym przypadku 6 Nm. Mamy dokręcone nasze terminale z odpowiednią siłą, w tym przypadku 6 Nm. Jak sami możecie zobaczyć, nic się nie dzieje, kompletnie żadne z naszych terminali, żadne z połączeń się nie grzeje. To jest cieplejsze z racji, że no po prostu ono się rozgrzało wcześniej, nie zdążyło się jeszcze wystudzić, ale jak widzicie sami, wszystko jest podokręcane, tu się wydaje troszkę cieplejsze, ale to jest tak naprawdę zimne. Tak to wygląda w kamerze termowizyjnej. Chcę, żebyście właśnie wiedzieli, zdawali sobie sprawę, tu jest moja ręka 30 stopni, no tutaj mamy ten terminal. Chcę, żebyście tak naprawdę wiedzieli, że koszt klucza dynamometrycznego jest naprawdę znikomy, bardzo niski i może uchronić nas przed tym, że uszkodzimy sobie ogniwa, to jest oczywiście jedna rzecz, ale przed tym, że może nam się coś zapalić. To jest bardziej tutaj bolączka i na to bym oczywiście bardzo zwrócił uwagę. Tak więc to jest taki dzisiejszy materiał instruktażowy, poradnikowy, żebyście wiedzieli, że terminale oczywiście musimy dokręcać z odpowiednią siłą. W tym przypadku producent zaleca, bo akurat pisałem, 6 Nm i z taką siłą oczywiście został dokręcony. I tak samo wszystkie inne połączenia. Po to jest klucz, po to producent przewiduje jakąś siłę dokręcania, czy to w magazynie mówimy przyłączy tych głównych, czy też w przypadku połączenia przy falowniku. Po to jest klucz, żebyśmy dokręcili z taką siłą, jaką producent przewidział, bo jest to przetestowane i wie lepiej, żeby nie ukręcić terminala, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, żeby nam się właśnie połączenia nie grzały. Na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!